Zbigniew Filar, Raport Regionu. Witam wszystkich naszych widzów. Ze mną w studio Andrzej Mróz, wójt gminy Wierzchosławice. Witam serdecznie.
Witam pana, witam państwa.
Panie wójcie, stuprocentowe absolutorium na ostatniej sesji 14 czerwca uzyskał pan głosem radnych gminy Wierzchosławice. To motywuje do dalszej pracy.
Tak, to bardzo się cieszę z tego, że i wotum zaufania dla...
Wotum zaufania to jest nowa taka forma jakby wyrażenia opinii radnych.
Tak, pewnie nowum, Rozbija się to na dwie oceny poprzedniego roku, czyli wotum zaufania dla wójta i absolutorium nad wykonaniem budżetu. I w obydwu tych głosowaniach radni zdecydowali się jednogłośnie zagłosować na tak, także to miły gest i to też dobry prognostyk na dalszą współpracę wójta rady, bo przecież wszyscy pracujemy na rzecz poprawy warunków życia mieszkańców naszej gminy.
Mówił Pan o budżecie, że absolutorium właśnie jest tym elementem, kiedy budżet się spina, jest wykonany w 100%. Jak on wygląda w tej chwili? Bo widać, że gmina ma możliwości choćby zaciągania dalszych pożyczek, ale i środki ma na to, żeby pozyskiwać dotacje.
Przede wszystkim ja poprzednim budżetem zarządzałem niecałe półtora miesiąca, ale no już kształtowanie budżetu na rok 2019 to było kształtowanie na zasadzie korekty budżetu, bowiem ten budżet był zrobiony przez poprzednika i do poprzedniej rady złożony i przede wszystkim ten budżet został przekonstruowany w takim zakresie, żeby zwiększyć środki na wydatki inwestycyjne, tak żeby mieć środki na udział własny do projektów. Ponieważ kończy się perspektywa unijna budżetowa, w związku z tym moim zdaniem i zdaniem radnych należy w maksymalny sposób wykorzystać te środki, które są w tej perspektywie, w tym budżecie.
Ostatnia szansa jakby dla gminy chyba.
To jest ostatnie 2-3 lata, gdzie można rzeczywiście duże środki pozyskać, a przecież ostatnie 4 lata, można powiedzieć, z różnych przyczyn, ale nie było praktycznie żadnych inwestycji. Może na palcach jednej ręki można by policzyć. I kto nie idzie do przodu, ten zostaje w tyle, więc taki wysiłek podjęliśmy i wnioskowaliśmy, aplikowaliśmy na wiele zadań z sukcesem. I dzisiaj następuje ta finalizacja, jakby, ale początek finalizacji, bowiem jest mnóstwo ogłoszonych przetargów, podpisanych umów na realizację i no, tą realizację rozpoczynamy. To taką sztandarową inwestycją to jest żłobek. Startowaliśmy do programu Maluch Plus, otrzymaliśmy dotację 600 tysięcy złotych. W tej chwili skończyliśmy projekt, ogłaszamy przetarg, powinniśmy jeszcze w czerwcu podpisać umowę.
Żeby żłobek mógł od stycznia ruszyć. Problemem oczywiście jest czas, bo obiekt, w którym lokalizujemy żłobek przy szkole w Bogumiłowicach, no wymagał generalnego remontu i przy projektowaniu trochę czasu zeszło, ale myślę, że się wyrobimy i chcemy właśnie od stycznia ruszyć ze żłobkiem.
Gmina też pozyskała pieniądze choćby na dofinansowanie, na modernizację dróg do pól i gospodarstw rolnych, ponad 128 tysięcy. To też spora kwota.
Tak, jeśli chodzi o drogi, no one w gminie są w kiepskim stanie i aplikowaliśmy do Funduszu Ochrony Dróg Rolnych i otrzymaliśmy dotację. To będzie zrobiona droga, w zasadzie dwie drogi według geodezji, ale to jest droga między Rudką, przysiółek Partyń do Bobrownik. Ta droga w zasadzie jest w stanie agonalnym i będzie do końca, do 20 bodajże września wyremontowana. Aplikowaliśmy też do Funduszu Dróg Samorządowych o drogę w Wierzchosławicach Kolonii i w Bobrownikach, do przysiółek Dobczyce. Czekamy na rozstrzygnięcie, także tutaj, jeśli chodzi o drogi, w tym kierunku idziemy. Z Funduszu Ochrony Dróg Rolnych również otrzymaliśmy dotację do renowacji zbiornika retencyjnego małej retencji w Gosławicach.
Właśnie, co to za zbiornik w ogóle?
Tam jest taki polder, można powiedzieć, w którym zwyczajowo gromadziła się woda przy wezbraniu. Tu gmina Wierzchosławice charakteryzuje się tym, że w przypadku, kiedy jest duży zrzut wody w Czchowie na Dunajcu, Dunajec zamyka śluzy odpływowe i ta woda gromadzi się, zalewając akurat miejscowość Gosławice, domy i boisko sportowe, i część tej wody mogłoby ten zbiornik przejąć. Zakładamy, że to będzie zbiornik suchy, połączony z tym ciekiem Czarnawą poprzez zasuwę i w sytuacji, kiedy te zasuwy, te śluzy zamykałyby się, można by tą zasuwę otwierać, część tej wody zgromadzić.
Te środki wystarczą? 50 tysięcy złotych?
To jest tylko dotacja. Tam jeszcze dochodzi nasz udział własny, ale wybaczy pan, no, naszych planów finansowych przed rozstrzygnięciem przetargu nie będziemy zdradzać.
No na pewno środki zabezpieczone w budżecie.
Tak.
Panie wójcie, remiza w Rudce też będzie miała nowy blask. Inwestycja w Straży Pożarnej to też pana konik.
No wiadomo, z racji swojego zawodu, który wykonywałem całe swoje dorosłe życie, to oczywiście miłość do straży nie ustaje. Jest to trzecie podejście Ochotniczej Straży Pożarnej do programu Małopolskiej Remizy. Tym razem udało się pozyskać środki finansowe. Jest to pierwszy etap remontu i następny etap to będzie kompleksowa termomodernizacja, ale na ten moment musieliśmy to, co jest najważniejsze, przygotować tak, żeby się w tych środkach zmieścić. No, budżet też nie jest z gumy.
Patrząc też na to, co się dzieje na autostradzie, zjazd w Wierzchosławicach, bardziej w Ostrowie, można powiedzieć, że już ta realizacja będzie wykonana w najbliższych latach?
Zjazd z autostrady to jest zadanie województwa małopolskiego. Jesteśmy członkiem czwór porozumienia z marszałkiem i starostą i prezydentem. Marszałek prowadzi to zadanie, Ogłoszony jest, została zmieniona koncepcja na zaprojektuj i wybuduj. Ja jestem pełen dobrej nadziei, że to się wszystko uda zorganizować. Myślę, że największym problemem jest czas, ale no bądźmy dobrej myśli. To jest dla wszystkich bardzo ważne, a dla mieszkańców gminy Wierzchosławice również, bo przecież ten ruch z autostrady rozjeżdża te trzy, przede wszystkim trzy miejscowości.
Zważywszy, że starostwo jeszcze mówi o stanie mostu w Ostrowie, że jest dość kiepski. Na jesieni planuje ekspertyzę, co zrobić z przejazdem na Dunajcu.
No, na pewno most jest budowany przecież w latach, początkiem lat 70., wtedy inne ciężarówki były, inne tonaże. W związku z tym na pewno ten most jest w znacznej mierze przeciążony. Moim zdaniem powinien być ograniczony tonaż na tym moście, żeby on mógł służyć jak najdłużej, a przede wszystkim, żeby w dobrym stanie technicznym dotrwał do czasu, kiedy zostanie wybudowany zjazd z autostrady, bo z tego, co mówi starostwo, żeby go wyremontować, należy go przynajmniej na rok zamknąć.
Mhm. Czyli odcięcie gminy byłoby całkowite, gdyby teraz podjęto takie decyzje.
Tak.
Panie wójcie, Akademia Piłkarska to też taki element rozwoju młodzieży na terenie gminy Wierzchosławice.
Tak, no infrastruktura jest jedną ważną rzeczą, ale też dbałość o młodych ludzi jest chyba najważniejsza. Stąd jest pomysł utworzenia Akademii Piłkarskiej dla dzieci od 6 do 11 roku życia, czyli w grupach wiekowych Skrzat, Żak, Orlik. Taka akademia już powstała, czeka w tej chwili na zapis, na rejestrację w KRS-ie, ale już dzisiaj rozpoczynamy nabory przy boisku sportowym w Ostrowie. Dzisiaj będą nabory i w przyszłym tygodniu druga tura jeszcze na jesieni. Tu ważna sprawa to jest to, że ta akademia, jeżeli będzie spełniała formalne wymagania, to za 2 lata uzyska certyfikat PZPN-u, który pozwoli na otrzymanie dotacji z PZPN-u. Żeby uzyskała ten certyfikat, musi mieć trenerów z odpowiednimi kursami certyfikacyjnymi PZPN-u, z UEFA, z kursu UEFA. Ja oczywiście też uważam, że to powinni być nauczyciele WF-u, żeby mieli również wykształcenie pedagogiczne. Do tego też potrzebna jest infrastruktura techniczna, czyli boisko sportowe z nawierzchnią trawiastą, spełniającą odpowiednie wymiarami odpowiedni obiekt. I otrzymaliśmy dotację na przebudowę takiego boiska. Ono będzie zrealizowane przy Gminnym Centrum Kultury, przy Centrum Kultury Wsi Polskiej, także tam będziemy mieli boisko, czyli będziemy spełniać wszystkie formalne wymagania. Akademia będzie kształcić sportowo dzieci, szkolić według programów PZPN-u, jednakowych dla wszystkich tego typu akademii, także nie będzie tutaj jakichś nieporozumień, czy dziecko potem gdzieś indziej może iść, jest wyszkolone według programu, myślę, że no najbardziej kompetentnej instytucji, czyli PZPN-u. Liczę na jak najszersze zainteresowanie i to traktuję jako naprawdę bardzo ważny element w daniu dzieciom oferty, żeby one były zdrowe, żeby miały zainteresowanie nie tylko komputerem, ale i potrzebę ruchu, potrzebę gry w piłkę. To naprawdę jest bardzo dobre dla wychowania młodego pokolenia.
Jest jakiś górny limit osób, ile może uczestniczyć?
Na ten moment nie zakładamy górnego limitu, zakładamy, że kto przyjdzie, będziemy szkolić. Jeżeli będzie dużo dzieci, które by chciały się szkolić, to pomyślimy nad zwiększeniem ilości grup. Na ten moment robimy nabór, zobaczymy, jak ten nabór się ułoży. No, wszystkich rodziców z dziećmi serdecznie zapraszam.
Bardzo dziękuję za rozmowę, a moim Państwa gościem był Andrzej Mróz, wójt gminy Wierzchosławice. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.